Witam wszystkich sympatyków oraz kibiców Przemsza Okradzionów. Jesteśmy świeżo po meczu z Górnikiem. Wygraliśmy, no, wygraliśmy trzy dwa. Bardzo ciężki mecz, trudny. Pierwsze dwadzieścia minut tracimy dwie bramki przez no, głupie błędy. No ale zdarza się i gramy w A-klasie. Udaje nam się odrobić. Powiem wam, że jest to coś niesamowitego. dwa jeden, dwa dwa i w końcówce chyba dziewięćdziesiąta minuta na trzy dwa strzelamy. Karol Rech z obrony, no nieprawdopodobny mecz. Ten, kto był i widział, niech się cieszy i zapraszamy na następne mecze.